Dzień dobry Państwu. Nietypowa sceneria, nietypowe miejsce, ale moment jest dość ważny. Powiedz ładnie dzień dobry. Dzień dobry. To jest następca słynnego komendanta Rudolfa Amstawskiego z Inowrocławia, który jest razem z Maszeńką na Seszelach i resztą towarzystwa. Jestem w sierocińcu i chłonę nawet porami skóry to, co mnie tutaj spotyka, to, co widzę i co mi daje niebywałą radość w życiu. Ten oto osobnik przytulający się tutaj do mnie to jest taki typowy przykład, że możesz być biedny, obdarty, śmierdzący albo bogaty i wozić dupę samochodem, latać w kosmos. Ale zawsze z tobą na dobre i złe będzie psiak. One nie odróżniają bogactwa od biedy. One tylko wiedzą, że jak chorują, to mogą liczyć na przyjaźń i pomoc. Chcę powiedzieć parę słów, które obiecałem po wczorajszym dniu. Rozgorzała dyskusja na temat poparcia w drugiej turze. Powtórzę, nie ma co rozdrapywać ran wczorajszego dnia, zastanawiać się dlaczego, po co, na co. To było. Czekają nas 12 lipca druga część. Proszę Państwa, 12 lipca nie będzie wyborów między Hołownią, Trzaskowskim, Biedroniem, PSL-em i Konfederacją. Nie będzie. Mamy prosty wybór. A mi tu pochrapuje. <laughs> Zadowolony. Wybór jest prosty. Musicie Państwo zdecydować, czy wybieramy Polskę uśmiechniętą, Polskę przyjazną tym oto osobnikom, czy będziemy mieli ksenofobów, faszystów, złodziei, wydających nasze ciężko zarobione pieniądze w sposób skandaliczny. Decyzja zależy od Państwa. Zwracam się do Państwa, tych, z którymi mam przyjemność pracować. Mówię o grupie wiekowej. To są studenci. Skończą się Erasmusy. Skończą się wyjazdy. Będziecie mieli bardzo poważne problemy, bo dostaniecie, rodzice dostaną 500+, ale autorzy będą kradli miliony. Będą kradli miliardy. Dzisiaj się na Twitterze zapytam, czy prawdą jest, że amerykański komornik zarekwirował dwa polskie samoloty LOT-u. Bo nie wiem, był taki wpis, ale nie wiem, czy to on jest prawdziwy. Nie mam zielonego pojęcia. <clears throat> Bo jeśli tak jest, to znaczy, że się zaczyna zjazd po równi pochyłej. Będziemy jechać tak jak Grecy. Są dane. <clears throat> Zresztą nikt tego na razie póki co nie potwierdza, o dodrukowaniu tak straszliwych ilości pieniędzy, że się w głowie nie mieści. Ja już nie chcę nikogo straszyć. Państwo sami wiecie, czy jest warty Duda. 42%, 43 coś tam z groszami głosujących <clears throat> poparło gościa. Ja to rozumiem. Mają do tego prawo, wolno im. Tak samo jak wolno im skrytykować, czy wypowiedzieć się na temat tego, co ja mówię. Uważają, że Wszystko to, co reprezentuje i co przedstawia Trzaskowski, to są mrzonki, bajki i tu nastąpi ileś tam wypowiedzi, co on tam chce zrobić i tak dalej, typu Żydy, Niemcy zabiorą emeryturę i tak dalej, i tak dalej. To ja na temat tej, takim tytułem wtrętu, to powiem Państwu, mam bliską osobę w rodzinie, która ciężko pracuje, jest wykształcona, pracuje w dziale liczącym w administracji, w prywatnej firmie. Otóż, ponieważ jest biegła, że tak powiem, w księgowości, więc policzyła sobie, że po 30 latach pracy będzie miała 850 zł, czy 800, nawet niecałe, tam 840 coś groszami emerytury. No to ja gratuluję. Efekt jest taki, to są efekty obniżenia wieku emerytalnego i żeby nie było, bo pierwsze symptomy, pierwsze takie już strzały w czółko dostaną roczniki, które będą szły na emeryturę za 10 lat. To ja tego nie dożyję, ale Państwo to dożyjecie, będziecie wiedzieli. A młodzi ludzie, ci, którzy studiują bankowość, to niech sobie wezmą w tym systemie, policzą i będą wiedzieć, na co mogą liczyć, jak będą przymierać z głodu. To ja gratuluję. Okej. Nie będę się rozwodził na temat PiSu. Kompletnie mi jest nie po drodze. Nie będę mówił dlaczego, bo to wszyscy mniej więcej wiedzą. Nie jestem zapiekłym ortodoksem, ale po przepracowaniu, no w tej chwili to już będzie chyba 47 lat, to tak sobie myślę, że mam prawo do wypowiedzenia się na temat tego, co się dzieje z pieniędzmi, które ja odprowadzam do państwa w postaci podatku. <clears throat> Ale cóż, no jest jak jest. Czeka nas druga tura, decydująca. I zwracam się do wszystkich państwa, którzy mają też do wyboru. Albo, bo to nie jest tak, że się mówi, nie, nie idę do wyborów, mam was wszystkich głęboko w dupie. Nie, to tak nie jest, to tak nie działa. Otóż jeśli zrealizujecie to mam was wszystkich głęboko w dupie, nie idę, bo to się nie zgadza, to dokładnie robicie to, o czym uprzedzam i mówię, że będziecie mieli kraj taki, taki będziecie mieli kraj, jaki macie, albo będziecie mieli. Innej drogi po prostu nie ma i się nie da tutaj zakombinować i jeszcze coś tam Jak się włazi w gówno, to się siedzi w gównie, a nie nawet można sobie perfumować, a to raczej nie pomaga. To jest raz. Dyskusja wisiała od 3 dni, od 2 dni na temat poparcia Hołowni. Proszę Państwa, to były wybory do drugiej tury i to nikt tego nie ukrywał. Werdykt zapadł. Wchodzi do drugiej tury Trzaskowski i wchodzi Duda. Wszystkim tym, którzy nie głosowali na Trzaskowskiego, a teraz się głęboko obrażają, wynajdują milion powodów, żeby z jakichś osobistych ambicji nie iść, usprawiedliwić się, że tak powiem, a priori, bo jeśli nie pójdą, jeśli Duda wygra, to będziemy mieli to, co będziemy mieli. Już on się nie będzie obcyndalał, bo trzeciej kadencji mieć nie może, więc będzie działał jasno i otwarcie. Jakie będą koszty tego, to dopiero się Państwo przekonacie. To do Was się zwracam. 15 razy się zastanówcie, zanim podejmiecie decyzję, co robić dalej. 15 razy. Mieliśmy dylemat i moi przyjaciele, i ja mieliśmy dylemat, na kogo zagłosować w pierwszej turze. Ten problem został rozwiązany. Nie da się oszukać ekonomii. Nie da się zrobić szuchru z wynikami. Jest jak jest. I nadeszła pora. Koniec z zabawą. Albo oddajemy Polskę, nasz kraj, nasz, na który ciężko pracujemy wspólnie, oprychom, złodziejom, którzy zrobią wszystko, żeby was ugotować, żebyście nie mieli żadnych złudzeń. Albo zaczniemy odkręcać to, co już spodowali, wrócimy do normalnie funkcjonującego państwa w Europie i powoli zaczniemy regulować wszystkie te historie, które nas jeszcze męczą, katują, bo to, że jest ich jeszcze bardzo wiele, to wszyscy o tym wiedzą. I na koniec 500+. Proszę Państwa, a wszyscy dzisiaj się zaklinają, że to jest taki socjalny. Ja to rozumiem. Jestem innego nieco zdania, ponieważ rozdawanie pieniędzy za nic jest wysoce demoralizujące. Naprawdę.
Państwo powinno iść w kierunku nagradzania zarobkami, wysokimi zarobkami pracy na rzecz wspólnego dobra, jakim jest kraj, a nie rozdawnictwem. Zresztą rozdawnictwo polega na rozdawaniu pieniędzy naszych, nie rządowych, bo rząd ma też tylko tyle swoich, ile zapłaci podatków. Bruniu, sprawa jest poważna, kochanie. Szczeknij do... <laughs> A propos, powiem Państwu tak. Ja jestem tutaj w sierocińcu. To jest mój przyjaciel, który za mną łazi. I teraz chcecie dalej tego ministra rolnictwa mieć? Tak? Chcecie dalej tego? Proszę bardzo, zobaczcie, co zrobiono ze stadniną w Janowie. Proszę bardzo. Będziecie go mieli, ale jeszcze w bardziej ostrym wydaniu. To tak wygląda mniej więcej. Przepraszam, trochę chaotycznie mówię, ale jak się ma takiego przyjaciela pod nosem tutaj, to dosyć trudno się skupić, prawda? Bruniu, powiedz coś tutaj do Państwa, powiedz. Powiedz, jestem Bruniu. To tyle. 2 tygodnie czasu mamy. Ja podjąłem decyzję już dawno. Państwu, wśród nich wszystkim moim znajomym, przyjaciołom. Zastanówcie się 15 razy. Schowajcie ambicje chore, schowajcie ambicje personalne, schowajcie ambicje, nie wiem, polityczne. Nie umiem znaleźć określenia. Musicie wiedzieć, albo wybieramy Polskę taką, albo wybieramy Polskę taką. Nie ma trzeciej drogi. Była jeszcze teraz, jeszcze do wczoraj. Dzisiaj już nie ma. Koniec. Jeśli nie pójdziecie, to będziecie mieli Polskę tą pierwszą w wykonaniu pana Dudy i konsorses. Czym to grozi? Doskonale wiecie. Jeśli pójdziecie, uda się pokonać Dudę, to jest szansa, że proces się zacznie od objęcia, proces naprawy Polski, objęcia urzędu prezydenta przez Trzaskowskiego, czego państwu, państwa rodzinom, mojej rodzinie i sobie życzę. Bruniu, powiedz, że też się zgadzasz. Wszystkiego dobrego życzę Państwu i do usłyszenia.